Czekaj. Ui! Cześć kochani, witam was na moim kanale. Dzisiaj jest taki leniuszkowy dzień, bo e, pospaliśmy do jedenastej trzydzieści i jeszcze jesteśmy w łóżku. E, chciałam po prostu wykorzystać ten moment, e, jak Leo śpi, że po prostu pospać i w końcu jestem wyspana, to najważniejsze. I dzisiaj zabieramy się za pierniczki i chcę zapakować y, prezenty, żeby już sobie stały pod choinką i czekały na święta. A Leoś, Leoś! No, dzisiaj mamy ubrany sweterek taki w reniferki, a Leoś, jak wam wcześniej pokazywałam w poprzednich filmach, ma taką bluzę w bałwanki i Mikołaje. I tak się dzisiaj prezentujemy świątecznie. No i co? Koniec tego leniuszkowania, nie Leoś? Zabieramy się do roboty? No, Leoś jest chętny. To co? Zapraszam do oglądania. To co, kochani, zaczynam robić pierniczki. Tutaj sobie przygotowałam przepis od Ani Starmach. Ale będę tu robić razy dwa wszystko, bo chcę, żeby było więcej pierniczków, bo tutaj jest napisane, że około czterdzieści sztuk ma wyjść, ale ja chcę po prostu więcej, czyli mniej więcej wyjdzie osiemdziesiąt sztuk. Tutaj sobie przygotowałam mąkę, miód, cukier puder i masło. I w przepisie jest napisane, żeby to wszystko wymieszać. Później dodać przyprawę do pierniczków i proszek do pieczenia i jajko. Znaczy dwa jajka, bo ja robię razy dwa wszystko. To co? Mieszamy. Aha, jeszcze zaciągnę sobie rękawy, żeby nie wybrudzić. I będziemy mieszać. Wszyściutko. Uuu, z miodem bardzo ciekawie ta konsystencja.
Już, już.
Coś mniejsze.
Piłka mniejsza. Ciasto już zrobiłam, owinęłam folią i wsadzę do lodówki na trzydzieści minut. Za ten czas sobie ogarnęłam, posprzątałam i przygotowałam sobie foremki. Akurat mam tutaj wiaderko z Homiu i tutaj wam pokażę, jakie są. Są różne, są, oj, pusto. Są tutaj różne foremki. Mamy jakąś gwiazdkę, aniołka, bucika tu mamy. A to akurat są nie z kompletu, kiedyś jakoś coś tam kupowałam i gratis dostałam. I czekamy, aż się ciasto zrobi. Jeszcze zostało nam z dziesięć minut i będziemy formować. Yy, ogólnie staram się robić co roku te ciasteczka świąteczne. W tym roku również stwierdziłam, że je zrobię. Yy, ale nie wiem, czy je udekoruję, czy mi łobuz na to pozwoli. A przeważnie je dekoruję lukrem królewskim i robię takie ładne wzorki. W tym roku raczej mi Leoś nie pomoże, bo jest za malutki, ale za rok na następne święta na pewno Leoś mi pomoże i coś zadziałamy. Rozwałkowałam ciasto i zaczęłam już wycinać ciasteczka. Pokażę wam teraz może, o, gwiazdeczki. Idziemy. To co? Działam. Ciasteczka już są. I teraz wkładam je do piekarnika. Piekarnik się już rozgrzał na sto osiemdziesiąt stopni. I piekę je przez dziesięć, takie dwanaście minut.
Pierniczki się upiekły. Tutaj mam świąteczną rękawicę od mojej szwagierki i uważam, że się idealnie zarumieniły. To było dziesięć minut, więc dwanaście. Uważam, że by się spiekły za bardzo. I sobie je odłożymy. Cześć kochani, witam Was w nowym dniu, ponieważ e, musiałam zaprzestać nagrywanie, bo e, mój mały zaczął się źle czuć, więc musiałam wszystko rzucić e, i nie udekorowaliśmy wczoraj pierniczków. E, no ale e, wstaliśmy rano i już mały się lepiej czuje, więc e, ktoś dzwoni? Chyba kurier! Więc zaczniemy dekorować ciasteczka. Tak jak mówiłam, zrobię lukier królewski i jak wstałam rano, to zaczęłam robić ciasto miodownik i Raffaello. Już tak po prostu na święta, żeby to się wszystko tak złączyło. Wtedy później na święta lepiej to smakuje. Przeważnie miodownik, no i Ra- Raffaello musi troszkę poleżakować. A teraz uważam, że najlepsza część to dekorowanie ciasteczek. Lubię bardzo dekorować, więc zaczynamy. Właśnie kurier zadzwonił w trakcie nagrywania i przywiózł mi paczuszkę z Home and You, więc muszę ją rozpakować, bo to są takie dekoracje na święta. A więc e, zamówiłam e, taki obrus. Trochę mi słabo widać, ale zrobimy tak, o, może, o. E, zamówiłam, e, tak, znaczy obrus, to jest bieżnik. Uważam, że fajnie wygląda. Za chwilę będę rozpakowywać. E, uu, taką podkładkę. Tutaj na taki mały... O, chyba mały się budzi. Tutaj na ten stolik chcę położyć. Zobaczymy też za chwilę. I zakupiłam takie poszewki na poduszki, bo te mi się znudziły, a chcę, żeby było tak przytulnie, więc taki misio fajnie będzie wyglądał, więc za chwilę będę zakładać.
Tu druga poszewka. I mamy tutaj kolejną. Uważam, że też fajnie to będzie wyglądać w całości. Idę małego wziąć i ten, i za chwilę wracam. Mąż poszedł po Leosia, więc mogę wam pokazać. Teraz będę zakła- zakładać poszewki na poduszki. Uważam, że to spoko wygląda. Zobaczcie. Tak teraz świątecznie uważam. Więc chyba zostają ze mną. W sumie chyba, na pewno. Pokażę wam tą podkładkę. Chciałam, żeby coś na tym stoliku leżało, bo zawsze kładziemy kubki i na tym szkle zostają plamy, więc taka podkładka może się fajnie sprawdzić, ale nie wiem, czy mi się to <laughs> podoba. Zobaczę jeszcze, się zastanowię co do niej. Ten stolik na pewno musimy zmienić, bo jest za mały. Była tutaj druga część, ale się zbiła niestety, więc musimy coś poszukać. Jakiś fajny, większy stoliczek. Taki stół z szkłem. I chciałam po prostu te szkło zakryć, bo ciągle się kurzy, a ja nie mam czasu wycierać, więc zamówiłam taki bieżnik i zobaczymy, jak on się będzie prezentował na tym stole. On jest taki marmurkowy, ale uważam, że jak go się wyprasuje, to będzie całkiem okej. O, z tej strony wam pokażę teraz. O. Nie no, zostaje ze mną. Pokażę, jak wygląda wyprasowany. Uważam, że bardzo fajnie się prezentuje i ma tutaj takie złote aplikacje, co mi się bardzo podoba i pasuje do tego stołu. I wygląda tak świątecznie, a zarazem może być też na co dzień. Nie mam specjalnego rękawa, ale yy, jak to się nazywa?
Woreczek strunowy.
Ale nie, takie do zamrażania.
No to jest woreczek strunowy.
Aha, dobra. Sobie wykorzystałam woreczek strunowy do tego i będziemy dekorować.
A jeszcze pokażę Wam, bo nie wiem, czy wczoraj Wam pokazywałam ciasteczka, ile mi wyszło. E, nie wiem, ile to sztuk, bodajże chyba osiemdziesiąt, ale wygląda na więcej. Mam co dekorować. To co? Działamy.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish
Pokażę Wam na razie, co zrobiłam. Zrobiłam kilka ciasteczek. Bardzo ciężko straciłam wprawę, ale jak zrobię te wszystkie <laughs> pierniczki, to na pewno będę mistrzynią dekorowania takich pierniczków.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Nie zdążyłam tych prezentów zapakować. Jest ich trochę i właśnie się za to zabieram. Nie będę Wam pokazywać, bo moja rodzina również mnie ogląda, więc by wiedziała, co dostanie mniej więcej. Dobra, działam. Już sobie powycinałam papier na gotowo, żeby po prostu było szybciej. No i co? Zabieramy się za pakowanie. Prezenty już zapakowane. Trochę ich było i czas już położyć je pod choinkę. Niech leżą i czekają na te święta.